Halo, halo, dzień dobry, tu Jan Bacza, Radio 90. Witamy Was w ten słoneczny i bardzo piękny dzień z miejscowości Hażlach. Jesteśmy na Śląsku Cieszyńskim, a w Domu Przyrodnika to nowa inicjatywa, nowe miejsce, które pojawiło się tutaj w tej miejscowości na Śląsku Cieszyńskim. Dom Przyrodnika. Ze mną Barbara Kuchta, dzień dobry.
Dzień dobry.
Opiekunka, dzień dobry, opiekunka tego domu.
Dzień dobry. Opiekunka i dobry duch może. <laughs>
Dobry duch. Proszę powiedzieć dwa słowa o budynku, w którym jesteśmy, bo ten budynek ma swoją historię.
Dokładnie tak, budynek ma swoją historię. To jest druga połowa XIX wieku i to był budynek zbudowany na potrzeby magazynowania zbóż. To był spichlerz.
Mhm. I przez wiele lat służył tym celom.
Tak, przez wiele lat służył, nawet międzywojnie to były czasy, kiedy nadleśnictwo miało go w swojej opiece. No niestety po wojnie już troszeczkę, troszeczkę zaczął niszczeć, a około paru lat temu to już naprawdę było straszny widok. To była taka dewastacja i z tego budynku, z tej rudery właściwie można było zrobić taką perełkę, którą jest teraz Dom Przyrodnika.
No właśnie, w ubiegłym roku oddany do użytku, ale przez pandemię no, wstrzymany był wstęp osób, ale ruszacie pełną parą. My jesteśmy teraz na pierwszym piętrze. Powiedzmy, co tutaj się znajduje. Co możemy obserwować?
Pierwsze piętro to jest właściwie historia rolnictwa, upraw, historia osadnictwa. Mamy tutaj połączenie nowoczesności z tradycją. Mamy starą izbę kuchenną.
Może przejdziemy, pokażemy, jak kiedyś gotowano, jak się żyło przede wszystkim.
Mamy tak, jak kiedyś gotowano, na czym gotowano, bo teraz dla dzieci, które tu przyjeżdżają, już teraz można powiedzieć bardzo chętnie, to jest zawsze jakieś przeżycie, bo widzimy zawsze kuchenki nowoczesne, a tutaj coś, gdzie trzeba było napalić, gdzie trzeba było postawić garnki, gdzie trzeba było się natrudzić, prawda? A jedzono właściwie przy stole tylko w święta, w niedzielę i święta.
Ten chleb aż zachęca, by go rozkroić i spróbować, zapewne pyszny. No ale właśnie zanim ten chleb powstanie, to wszystko, co związane ze zbożem, z mąką, jak się ją uprawia, to tego wszystkiego dowiemy się na wystawie.
Tak, tu są, to już jest nowoczesna część wystawy. Są ekrany, tablety dotykowe, możemy sobie przeczytać wszystko, co na ten temat było powiedziane i jakie informacje zdobyto.
Jak przechowywano zboża. Możemy tutaj poczytać właśnie o zbożach, o roślinach okopowych, o roślinach strączkowych i oleistych. A dzieci mogą sobie rozwiązać quiz, czyli przyporządkować odpowiednie zboże do produktu, który z tego zboża powstaje.
Mhm. Wszystko na ekranach dotykowych można,
Tak.
to dla dzieciaków będzie atrakcyjne, że można dotknąć, można powiększyć, przeczytać. Przejdziemy jeszcze szybko na drugą stronę sali ekspozycyjnej. Tam, a widzicie tutaj mega wielkie warzywa, rośliny, makiety roślin uprawnych i przejdziemy jeszcze do sklepu, który, ja wiem, 100 lat temu mógł być taki, tak wyglądać.
Makiety tak Tak, to jest taki, no oczywiście, że tak. To jest element scenografii, bardzo ciekawy, fajny. I tutaj możemy zobaczyć, co można było kupić w dawnym wiejskim sklepie, czyli wszystko to, czego nie można było wytworzyć w gospodarstwie. Czyli wodę sodową, zapałki, świece, naftę do lamp, cukier, kawę, herbatę, no to już takie luksusowe towary, czy też owoce kandyzowane.
Mhm. Sprowadzany.
Oczywiście, że sprowadzane, tak. No, chlebek też czasami gospodynie nie wypiekały, więc z miejskiej piekarni był przywożony do tego wiejskiego sklepu.
Słuchajcie, to dopiero jedno piętro. Pokazaliśmy wam fragment wystawy, ale jest jeszcze góra poświęcona pszczelarstwu, jest jeszcze dół, no i przede wszystkim cały ogród wokół, gdzie wiele roślin. Ja nie wiem, czy uda mi się to pokazać, bo tu są malutkie okienka. Zobaczcie, jaka piękna pogoda dzisiaj w Hażlachu, w ogóle w całym regionie. Wokoło pełno zieleni. Wiele, wiele roślin, które też są opisane. Też informujecie, jak je hodować, jak je uprawiać. Takie informacje się pojawiają tutaj.
Tak, tak, opowiadamy. To jest taki ogród sensoryczny, ogród ziołowy, który tworzymy. Są trawy, czyli takie preriowe rośliny, rosną nam jeżówki. To wszystko można sobie poglądać, podotykać, poczytać. Za chwilkę będzie można. No moim oczkiem w głowie będzie ogród ziołowy, który teraz tworzymy, podpisany powiedzeniem na każdą nimoc jakoś zielina.
Jakoś zielina, a ten dom zielin, dom przyrodnika tu w Hażlachu, Śląsk Cieszyński. Zapraszamy. Jan Bacza, Radio 90 zaprasza do Hażlacha. Pozdrawiamy.